Mieszkałem z rodziną i tam oni mieli dwóch synów. Ci synowie oglądali U F C, bo ja wylądowałem o północy. I oni spojrzeli na mnie i mówią, lubisz walczyć? Ja mówię, no tak, lubię się poszarpać. Mówi, jutro idziesz z nami na trening.
Cześć, witajcie na kanale Piłka dla wszystkich, na którym podpowiadamy Wam, jak podnosić swoje piłkarskie umiejętności. Dzisiaj jest z nami Grzegorz Żytkiewicz, czyli trener Mobilnej Akademii Młodych Orłów w województwie warmińsko-mazurskim, a także trzykrotny mistrz Polski w brazylijskim jiu-jitsu.
Cześć.
Mówię o tych Twoich tytułach w brazylijskim jiu-jitsu nieprzypadkowo, bo dzisiaj zajmiemy się tematem uprawiania innych dyscyplin sportowych przez piłkarzy. Słyszałem, że na przykład Zlatan Ibrahimovic wypowiadał się, że no są sytuacje na boisku, które gdyby nie uprawianie taekwondo w dzieciństwie, no on nie byłby w stanie tak wygiąć swojego ciała, żeby, żeby odpowiednio uderzyć piłkę, żeby się, się do niej zabrać. Robert Lewandowski też trenował judo. U Ciebie to jest brazylijskie jiu-jitsu. Jak ono Ci pomogło?
Trenowanie innych sportów z, w okresie dzieciństwa bardzo rozwija dzieciaki w kontekście właśnie koordynacji, sprawności ogólnej, siły, która zostaje. Zlatan jest starszy ode mnie o rok, ma czterdzieści lat, niedawno skończył, dalej gra na topowym poziomie i robi ekwilibrystyczne rzeczy. Bez tego taekwondo na pewno by mu się to nie udało. Dla starszych widzów był taki Boudewijn Zenden kiedyś, Holender, on był mistrzem Holandii w judo. I wiem, że w Akademii Ajaxu judo było trenowane przynajmniej raz w tygodniu we wszystkich kategoriach wiekowych. Jeżeli chodzi o mnie, ja zacząłem trenować brazylijskie jiu-jitsu późno, bo w wieku trzydziestu lat, jak skończyłem swoje granie w piłkę, i szukałem po prostu jakiegoś sportowego zastępstwa dla tego i próbowałem różnych rzeczy i one mi się prędzej czy później nudziły. Natomiast jak pierwszy raz y, zacząłem trenować brazylijskie jiu-jitsu, to wiedziałem, że to jest moje miejsce, to mnie pochłonęło. No i w, zacząłem startować później w zawodach i myślę, że będę trenował bardzo długo. Ogólnopolsko mamy problem z grą jeden na jeden w obronie. I nie chodzi o pierwsze elementy, doskok, wyhamowanie, wyczekiwanie, tylko o ten ostatni element, czyli wejście w kontakt fizyczny i odbioru piłki. Że dzieciaki pierwsze elementy robią dobrze, a później jest problem i to nawet do kategorii reprezentacji młodzieżowych. I jakby sporty walki wzmacniają mental i pozwalają w taki kontakt fizyczny wejść. A wiemy, że w piłce nożnej tego kontaktu fizycznego jest bardzo dużo i to jakby przełamuje te bariery tych dzieci.
Można powiedzieć, że Łukasz Mierzejewski wyniósł coś z tenisa stołowego.
Zdecydowanie, słuchajcie, no jak ja miałem wtedy piętnaście lat, nie byłem jeszcze do końca tego świadomy, ale no już piętnaście lat, no to jest w miarę dojrzały człowiek, który może coś z tego wynieść. I on jak dryblował, on miał ruchy tak jakby się przemieszczał przy stole ping-pongowym. I mu to wychodziło.
Mam kolejny przykład z tenisa stołowego.
Z tenisa stołowego, tak.
Kuba Szumski razem z Michałem Kopczyńskim jeszcze kiedyś w czasach gry w Młodych Wilkach w Legii Warszawa. Oni zdobywali nawet w deblu Mistrzostwo Warszawy. I Michał Kopczyński akurat opowiadał mi o tym, że Kubie Szumskiemu no, z pewnością to pomogło w tym, że no, refleks jako bramkarzowi jest mu bardzo, bardzo potrzebny.
Tak, bramkarz. Poza tym jest jeszcze jeden w ogóle Taki temat, który jest mega ważny w tych sportach uzupełniających. Zobaczcie, kiedyś do klubu szło się w wieku dziesięciu jedenastu lat, nie było wcześniej szkolenia. Tak kluby zaczynały trenować, a teraz zaczyna się w wieku sześciu lat, czy pięciu, U sześć jest, a są też takie jakieś football bambini, że te dzieciaki zaczynają trzy cztery lata. Więc oni w wieku piętnastu lat są dziesięć lat w treningu. Im się to może po prostu znudzić. A jeżeli mają sporty uzupełniające, plus do tego gdzieś tam zabawowo piłkę nożną, bez presji, bez tego wynikomanii, która została całe szczęście i punktomanii zniesiona teraz, i nagle w wieku dwunastu trzynastu lat im błyśnie lampka. Tak, piłka nożna to jest to, co chcę robić. Chcę być profesjonalnym piłkarzem i wtedy na to stawiają. To mają ten skarb ruchowy z podwórka, z innych sportów. Wtedy mogą się skoncentrować na piłce, jest większa szansa, że im się po prostu to nie znudzi.
Wracając do y, tych proporcji w treningu, o których ty wspomniałeś w Ajaxie, my możemy mówić o, o jakichś proporcjach takich zalecanych na przykład dla najmłodszych dzieci.
Nawet program szkolenia Polskiego Związku Piłki Nożnej U sześć, U trzynaście zaleca sporty uzupełniające raz w tygodniu od skrzata do orlika bądź nawet młodzika. Od kategorii młodzik zaczyna się już węższa specjalizacja, że jeżeli ktoś chce iść w piłkę nożną, to musi się rzeczywiście na niej skoncentrować. Natomiast od skrzata do młodzika jest sześć lat szkolenia. Jeżeli takie dziecko próbuje różnych sportów lub nawet jest to jeden sport uzupełniający, to jest to zdecydowanie dla niego in plus w późniejszej tej karierze piłkarskiej pod każdym względem.
Szermierka. Rozmawiałem z trenerem Michałem Libichem, którego wy doskonale z naszego kanału y, znacie, że szermierka jest doskonałym sportem dla obrońców. No tutaj jest ta pozycja boczna, czterdzieści pięć stopni, tak, nisko na nogach.
To jest ten sam ruch. Nie znam e, piłkarza, który wcześniej trenował szermierkę, natomiast...
Ja znam. Kylian Mbappé podobno.
Poważnie?
Tylko że on jest tak usportowionej rodziny, że chyba nie ma sportu, którego on w dzieciństwie nie uprawiał, ale szermierka jest
Dokładnie. Tak jest. Natomiast jak zacząłeś mówić o szermierce, no to od razu w mojej głowie pojawił się obraz, jak oni walczą i że to jest pozycja w obronie. No ale plus do tego ten refleks, tak jak w tenisie stołowym i inne rzeczy, bo to jest to jednak sport walki, więc wpływanie na mental, to wszystko można później znaleźć e, i może to poprawić twój poziom jako piłkarza czy piłkarki.
koszykówka, siatkówka, piłka ręczna, piłka wodna podobno również. Coś można wynosić z tych dyscyplin do, do piłki nożnej.
Siatkówka może troszkę mniej ze względu na specyfikę tej dyscypliny, ale koszykówka i piłka ręczna zdecydowanie, futbol amerykański, rugby, piłka wodna i tutaj jest przykład Guardioli, który na pewno z piłki wodnej coś tam dobierał, bo jego najlepszy przyjaciel był mistrzem olimpijskim w tej dyscyplinie. Natomiast nawet sam system nauczania dyscyplin, na przykład w Anglii, oni mają takie coś, co się nazywa Teaching Games Through Understanding. Tam bardzo dużo rzeczy się przenika, no bo mamy przedmiot, którym operujemy, Czy to rękoma, czy nogami, musimy zdobyć przestrzeń i zdobyć bramkę.
Mi się teraz przypomina e, przykład też Michała Kopczyńskiego, bo, bo rozmawialiśmy o czasach w Nowej Zelandii. Oni tam w ramach takiej rozgrzewki, trochę odejścia od futbolu grali w rugby. Podopieczni Jacka Magiery, kiedy on trenował jeszcze młodą ekstraklasę Legii Warszawa, z kolei biegali na nartach w Lesie Bielańskim, więc to naprawdę wszystko pokazuje, że tyle ile dyscyplin, tyle właściwie mamy możliwości, żeby sobie ten trening urozmaicić i trochę oczyścić głowę.
Zdecydowanie i to przykład Jacka Magiery, który jest fenomenalnym trenerem. Nie jest jedyny, bo gry w piłkę ręczną, w rugby stosuje się bardzo często w formie zabawowej i to od kategorii tej dziecięcej, aż nawet do piłki profesjonalnej.
Trenuję sobie trzy cztery razy w tygodniu piłkę, mam pewne zobowiązania wobec trenera, wobec drużyny, czy po prostu chcę dalej trenować? No, czy ja wychodząc teraz na matę, idąc na basen, to może mniej. Nie powinienem bać się trochę kontuzji, jakiegoś niepotrzebnego urazu, który wykluczy mnie z gry w piłkę?
Jeżeli rozmawiamy o piłce profesjonalnej, to jest to niemożliwe, bo tam są zapisy w kontraktach, że nie można. Natomiast jeżeli jako piłkarz amator taka osoba nie zaniedbuje swoich obowiązków w klubie amatorskim, to nie widzę przeszkód, a właściwie trener powinien być z tego zadowolony. Jeżeli chodzi o kontuzję, to ja uważam, że to jest zapobieganie kontuzjom, a nie właściwie narażanie się na nie, jeżeli robi się to mądrze, szczególnie przy jakichś takich sportach typu pływanie, bieganie, jazda na rowerze. Natomiast jest mit o sportach walki i o tym wspomnieliśmy, że ja je trenuję, że one są rzeczywiście bardzo kontuzjogenne. Jest to trochę mit. To troszeczkę rzeczywiście tak może wyglądać w sportach uderzanych, w tych sportach chwytanych, z których ja się może teraz trochę wywodzę. One są naprawdę bardzo mało kontuzjogenne. Tam są inne wysiłki, bardziej jest to statycznie, izometryczne napięcie mięśni i to wzmacnia organizm. I ja naprawdę przez dziesięć lat trenowania już miałem bardzo mało kontuzji.
Grzegorz, jako trener Mobilnej Akademii Młodych Orłów, ty masz do czynienia no, z setkami, z tysiącami dzieci w, w tym najmłodszym przedziale wiekowym.
Z tysiącami już od czterech lat.
Zastanawiam się, czy ty widzisz różnicę między chłopcem czy dziewczynką, który jest sfokusowany tylko na piłce nożnej, a tym czy tą, która uprawia różne dyscypliny sportowe? To widać?
Widać na pierwszy rzut oka, ale to nie jest tak, że ja wchodzę na boisko i patrzę i mówię, o, ten chłopak biega, albo ten chłopak pływa, tylko widać różnicę od razu w płynności ruchów. I później, że to dziecko jest utalentowane jakby koordynacyjnie, a przez to, co za tym idzie, pewnie jest lepsze piłkarsko. I bardzo często, i mam takie przykłady od siebie z województwa, zaczęliśmy rozmawiać z chłopcem, z dziewczynką, z rodzicami. Tak, dziecko trenuje na przykład bieganie, plus do tego piłkę nożną. Chodzimy na basen, trenuje jakiś inny sport, sport walki. Finał Pucharu z podwórka na stadion o Puchar Tymbarku dwa tysiące dziewiętnaście w województwie warmińsko-mazurskim. Bardzo dobra akademia piłkarska, stricte piłkarska z Olsztyna versus Szkoła z Pisza. Szkoła, Szkoła z Pisza wygrała ten turniej. My się pytamy, ale, bo nie znaliśmy tych chłopców jako trenerzy Mobilnej Akademii, co się z nimi dzieje, co, co oni robią. E, najlepszy strzelec, mistrz Polski szkół na tysiąc metrów, drugi najlepszy, Trzeci w Polsce na trzy kilometry. Po prostu lekkoatletyka w tej szkole była bardzo mocno rozwinięta i oni w piłkę sobie tam trenowali ze dwa razy w tygodniu przy okazji.
Grzegorz, trochę mówiliśmy o naszym wieku, bo tak się składa, że ty za chwilę czterdziestka, ja, ja trzydziestka, ale cofając się te kilkanaście lat, ja jako młody chłopak bardzo lubiłem przeglądać czasopisma piłkarskie. Nie wiem, czy w twoich czasach też takie były?
Były, już były.
Już były. Na pewno nie było tego czasopisma. Strzał na bramkę to nowość na rynku. Porady, ciekawostki, łamigłówki. Wszystko to dla Was, dla młodych piłkarzy i piłkarek, także zapraszamy do zakupu. Grzegorz, bardzo Ci dziękuję. Musimy kończyć, bo jesteśmy umówieni na matę. Będę próbował swoich sił w brazylijskim jiu-jitsu. Wy też wybierzcie swoją własną dyscyplinę sportową. Jak słyszeliście, jest ich bez liku, także dołóżcie sobie taką jedną jednostkę treningową w tygodniu do treningu piłkarskiego. O piłce też nie zapominajcie, zwłaszcza w kolejną środę o siedemnastej, kiedy to kolejny odcinek na naszym kanale. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.